Gdybym miał wam dać jedno słówko, które wniesie wasz niemiecki na całkowicie nowy poziom, to byłoby to właśnie to. Witam w niemieckim w 3 minuty. Dziś kontynuujemy nasze gdybanie. Pamiętacie jeszcze, jak tworzymy tryb przypuszczający dla być i mieć? Jeśli nie, to wróćcie koniecznie do poprzednich odcinków. Wiadomo jednak, że być i mieć nas nie zadowolą, bo robimy w życiu jeszcze kilka innych ciekawych rzeczy. Robimy, czy może robilibyśmy?
Ja to mam taką końcówkę bym i doklejam ją do każdego czasownika w czasie przeszłym i wtedy wychodzi mi tryb przypuszczający. Robić, robił, robiłbym. No i oczywiście trzeba to odmienić. Robiłbym, robiłbyś i tak dalej. No też tak można zrobić, ale ja wolę proste rozwiązania. Biorę formę würde i dodaję do niej czasownik w bezokoliczniku. Ich würde machen. Du würdest machen. Ale skąd wytrzasnąłeś tą formę würde? Würde to tryb przypuszczający od werden, ale to właściwie nieistotne.
Ważne jest to, że z tą formą możemy tworzyć tryb przypuszczający zdecydowanej większości niemieckich czasowników. Wyjątkami są czasowniki modalne oraz być i mieć, ale te już poznaliście. Zasada jest prosta. Bierzemy formę würde, odmieniamy ją według osoby, dodajemy wybrany czasownik, na przykład kochen i gotowe. Ich würde kochen. Gotowałbym. Ich würde kochen, wenn ich Zeit hätte. Gotowałbym, gdybym miał czas. Zwróćcie uwagę, że po wenn czasownik wędruje oczywiście na koniec. Jeśli takie zdanie zaczniemy jednak od wenn, to czasowniki spotkają się przy przecinku. Wenn ich Zeit hätte, würde ich kochen. Gdybym miał czas, to bym gotował. Może się jednak zdarzyć, że würde się powtórzy i to jest zupełnie normalne. Wenn du mich besuchen würdest, würde ich mich freuen. Formy würde możemy też użyć do uprzejmej prośby. Würdest du das Fenster öffnen? Würdest du mir helfen? Tryb przypuszczający zdecydowanej większości czasowników możemy stworzyć, używając würde. Würde nie używa się jednak dla czasowników sein, haben i czasowników modalnych. One mają swoje własne formy. Słuchajcie, w Akademii AD mamy dla Was skarbnicę materiałów do nauki niemieckiego. Warto z nich skorzystać. Link do nich znajdziecie oczywiście w opisie.